Amen. Wielkie brawa!
Jest to najmilsza moja chwila w Bydgoszczy, w ogóle w regionie kujawsko-pomorskim. Mamy niestety pewną robotę partyjną tutaj do zrobienia. Zbieramy podpisy. Czy wszyscy już się podpisali? Wszystkie?
Nie! Nie!
Nie, to źle! Ale to znaczy, że będzie jeszcze dużo podpisów. Teraz y, minuta agitki. Słuchajcie mnie, Kazi Szczuki, przez chwilę.
Potrzebujemy waszej pomocy, naprawdę.
Jak nie zbierzemy podpisów, wyjdzie na to, że środowiska wolnościowe, feministyczne, genderowe, L G B T, że normalni ludzie nie istnieją, a przecież jesteśmy, tak? Jesteście? To się podpisujcie! Kocham was!
Dzięki, Kaziu. Jest jeszcze z nami Łukasz Krupa, Krupa, który jest waszym posłem tutaj. Łukasz, chodź tutaj do nas. Łukasz i Łukasz, Łukasz, witamy. Wielkie brawa, to jest poseł, którego wybraliście. Wielkie brawa. I Łukasz jeszcze i tutaj organizuje sztab wyborczy dla Kazi. Więc jeżeli ktoś z was chce pomóc Kazi, żeby ona dostała się do Europarlamentu, to do Łukasza. Łukasz, oddaję ci mikrofon.
Dzięki bardzo. Słuchajcie, przyznam się do czegoś. Jestem tutaj dzisiaj pierwszy raz, ale zajebista impreza, zajebista impreza. Nie, ale... Ale to chyba dobrze, tak, że, że jestem, że się, że się przyznaję, że pierwszy raz. Zajebiście jest naprawdę. Dzięki Robertowi, ale wiele osób tutaj dzisiaj spotkałem znajomych, którzy zapraszali mnie wcześniej, jakoś nie było okazji. Słuchajcie, jesteśmy przy pierwszym stoliku naprzeciwko baru. Zapraszamy do podpisywania listy, której liderką jest Kazi, Kazia Szczuka, ale również osoby, które chcą pomóc w kampanii, będziemy brać kontakty i będziemy działać. Najbliższe dwa miesiące zapraszam wszystkich.
Za karę, za to, że Łukasz jest pierwszy raz, to musi mieć ten pierwszy raz. Kto się zgłasza na ochotnika z Łukaszem? <laughs> Łukasz, pierwszy raz dzisiaj! <laughs> Dzięki wielkie, bawcie się dobrze. Dzięki, trzymajcie kciuki za Kazię.
Głosujcie na Europa Plus Twój Ruch. Jestem jedynką, a Łukasz trójką.
Dziękujemy serdecznie, pan poseł Krupa, pani Kazimiera Szczuka i dziękujemy także tobie, Kamel.